PAVLORANEK. PAVLORANEK. Witamy dzień z Pawlo. Przy kawie, muzyce i waszych komentarzach. Radio Pawlo.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy na porannej audycji PAVLORANEK. Witamy dzień z Pawlo przy kawie, muzyce i waszych komentarzach, no i oczywiście najnowszych wiadomościach. Na początek tradycyjnie kartka z kalendarza. Dzisiaj jest czwarty dzień maja, środa. Imieniny dzisiaj obchodzą Florian, Michał, Monika oraz Antonia, Antonina, Damian, Damiana, Gośćwit, Gotard, Grzegorz, January, Kasjan, Leonida, Lucyla, Paulin, Pelagia, Tekla, Teodora, Strzedziwoj, Sylwan, Wespazjan. Cytat dnia pochodzi od Marii Dąbrowskiej. W kroplach dni powszednich, tak samo jak i w morzu, całe niebo można zobaczyć. Wszystkim solenizantom i tradycyjnie wszystkim innym, którzy obchodzą innego rodzaju rocznice lub święta, a przypominam, dzisiaj Dzień Strażaka, święty Florian. No i cóż, wszystkim strażakom również wszystkiego najlepszego i tyle powrotów do remizy, ile wyjazdów. A dla Was, między innymi dla naszych strażaków dzielnych, specjalny utwór, ale przede wszystkim dla solenizantów. A ja za chwilkę wracam z najnowszymi wiadomościami.
Jedyne takie radio dla i o Polakach. Radio Pawlo.
Witam serdecznie również wszystkich słuchaczy na YouTubie. Nikt tam na razie jeszcze się w komentarzach oprócz Małgorzaty nie ujawnił, więc pozdrawiamy Małgorzatę, a na Zonie Kemp przywitali się z nami już z samego rana Żaneta, Dona, Nogocha, Kasia, Joa, Barbara i Wiola z Kalisza. Witam serdecznie. Kochani, żeby nie przeciągać, przechodzimy do wiadomości. Pierwsza wiadomość, już rzuciłem to na Twitterze, ale tutaj jeszcze wam pozwolę sobie wspomnieć. Więcej porozmawiamy na ten temat na wieczornej audycji. Tutaj chciałbym tylko zasygnalizować, że nasz ukochany Billy G, czyli Bill G, no ze względu na to, że nadajemy również na YouTubie, nie będę wymieniał jego nazwiska, ale chyba wiecie dokładnie, o kogo chodzi. Wydał nową książkę. Nową książkę wydał. I co on tam mądrego napisał? No cóż, <laughs> napisał, że W celu zwalczania przyszłych zaraz trzeba będzie powołać międzynarodowe gremium, nawet je nazwał GERM, i w każdym państwie będzie osoba, która będzie miała bardzo duże uprawnienia, taki przedstawiciel, że tak powiem, każdego państwa w tym tworze, że tak powiem, i aby skutecznie walczyć z przyszłymi zarazami, to musi być to właśnie odgórne sterowanie walką i ta osoba odpowiedzialna w każdym kraju będzie podejmowała decyzje, jak to robić i tak dalej. No cóż, jak widać, ten człowiek nie odpuszcza, najzwyczajniej ma pewnie zbyt dużo wolnego czasu i wymyśla takie historie. Z jednej strony to jest woda na młyn dla wszelkich ludzi, którzy twierdzą właśnie o jakichś ciemnych siłach tutaj i wielkich wpływach, między innymi tego pana, ale ja tutaj zaznaczyć chcę inny element tej całej układanki, mianowicie media mainstreamowe. Tak, mainstreamowe w Niemczech piszą o tym i tutaj zaznaczając tytuł w ogóle artykułu jest Demokratyczne instytucje według Billa G. nie występują. Otóż słowo demokracja występuje jeden raz w całej tej książce jako przypis, odnośnik do cytatu. Więc tutaj pokazuje, jak ten człowiek myśli. No cóż, a że ma dużo pieniędzy, no różnie może to być. Minęła 6:37, jeżeli ktoś się śpieszy do pracy albo szykuje dzieci. Lecimy dalej z wiadomościami. Co my tutaj jeszcze mamy? No właśnie, niepokojące bardzo informacje. Rosja w nocy, już wczoraj wieczorem, ale też w nocy masowo zaatakowała rakietami terytorium Ukrainy i tutaj kolejny taki element, sporo tych rakiet spadło w okolicach między innymi Lwowa. Jedna z tych rakiet spadła 40 km od polskiej granicy, zaznaczam. Zostały zbombardowane głównie linie kolejowe, dworce, jak również elektrownie. W Lwowie wczoraj były problemy z dostawami prądu. No cóż, oczywiście ta linia kolejowa z Polski przez Lwów dalej No to jest trasa, którą jest dostarczana broń na wschód Ukrainy, tam gdzie są działania wojenne i tutaj Rosja chce to zdestabilizować. Przy okazji trochę, no nie trochę, tylko w dużym stopniu zastraszyć zwykłych obywateli, właśnie chociażby uszkadzając elektrownie. Były i są też problemy z dostawami wody, ponieważ wiadomo, jak nie ma prądu, przepompownie wody też mają problemy, więc tutaj zaostrza się ta sytuacja i tak jak powiedziałem, zresztą zgodnie z taktyką i zgodnie z przewidywaniami, to właśnie tam będą te ataki następowały. A oczywiście dalej są niszczone zakłady Azowstal w Mariupolu. Miasto Mariupol praktycznie, można powiedzieć, już nie istnieje, mimo iż według szacunkowych danych ukrywa się tam jeszcze około 100 tysięcy ludzi. Boją się ewakuować, boją się wsiadać do rosyjskich autobusów, że zostaną wywiezieni. Przypominam, że już grube miliony obywateli Rosji obywateli Ukrainy zostało wywiezionych do Rosji pod pozorem, że oni sami chcieli i wykorzystali możliwość wyjechania z terenu wojny i tak dalej. Oczywiście propaganda, propaganda, propaganda. Popatrzmy, co tam piszecie w komentarzach. Na YouTubie nadal się nikt nie pojawił. Mam nadzieję, że mnie dzisiaj dobrze słychać. Wczoraj były jakieś problemy techniczne. <clears throat> Kto tam jeszcze dołączył do nas na czacie na Zonie? Tylko przypomnę, że jest godzina 6:40. Monika Mika, dzień dobry. Monika, a propos, dzisiaj imieniny. Wszystkiego najlepszego, zdrówka, spełnienia marzeń, udanego dzionka. No i co tam sobie wymarzysz, oby się spełniło. Jest z nami Bacon Tomasz. Tomasz pisze z zarazą, czyli z plagą polityków. No, to by było dobre, jakby napisał taką książkę. Katarina, miłego dnia, Edytka. Kasia napisała, mam wrażenie, że Bill G. chciałby rządzić całym światem. <laughs> A Basia dodała, że największym wirusem to on jest sam. Tak, zgodzę się z tą opinią. Wiecie, to jest człowiek zupełnie, zupełnie. To już my mówimy tak, że nasi politycy są oderwani od rzeczywistości, ale on to już w ogóle przy takich pieniądzach, jakie on ma i w dodatku wydaje mu się, że posiada dzięki temu dużą władzę i może wpływać na to, co się dzieje w świecie, ale no właśnie, wszystko zależy tak naprawdę, przypominam, od nas, czy my na to pozwolimy.
Jeszcze wracając tutaj, ponieważ widzę, że na naszej audycji jest sporo więcej ludzi niż przez ostatnie 2 dni. No właśnie, w Polsce była majówka, myśmy pracowali chociażby w Niemczech dalej, więc nie było nam to dane. Mam nadzieję, że ci, którzy wrócili z majówki, odpoczęli, nabrali sił. Jeżeli nie byli na audycjach, odsłuchają na YouTubie archiwum. Wczoraj bardzo ważna audycja wieczorna do brzegu. Polecam odsłuchać z datą 3 maja. No właśnie, i tutaj jeszcze wracając do tych wieczornych wczorajszych wiadomości. No niestety nie wygląda to zbyt dobrze. Są kolejne, kolejne kropeczki, że tak powiem, do tego, aby, no właśnie, do czego? Do tego, ale to już wyciągnijcie wnioski sami. Ja za chwilkę dodam te punkty do wczorajszej audycji jeszcze, które świadczą o tym, że chyba niestety jednak miałem rację. A teraz w takim razie dla naszej wiernej słuchaczki, która jest prawie że od samego początku z nami, Moniki, specjalny utwór. Monia, spełnienia marzeń, życzeń, a ja za chwilkę wracam z kolejnymi informacjami. Jest godzina 6:43.
PAVLO Press US Division. To wolność słowa dla Was.
No właśnie, kolejne niepokojące sygnały, które podpinają się pod to, o czym mówiłem, są, można powiedzieć, uzupełnieniem tego, co mówiłem na wczorajszej wieczornej audycji. Jeżeli ktoś nie słyszał, to przypominam, na YouTubie jest dostępna playlista Archiwum Radio Pawlo. A jak już tam będziecie, dajcie łapkę, zasubskrybujcie, napiszcie jakiś komentarz, bo to właśnie pobudza algorytmy YouTube'a <clears throat> i być może będziemy docierać do większej ilości ludzi. Ale przechodzimy do tematu. Po pierwsze, został zmieniony człowiek na stanowisku głównodowodzącego armiami połączonymi NATO w Europie. Jest to generał amerykański, który brał m.in. udział w wojnie w Afganistanie i tak dalej. No nie dzieje się to bez przyczyny, ponieważ ten, który do tej pory był znany z tego, że jest takim bardziej dyplomatą, że chciałby rozmawiać, chciałby analizować, koordynować, a tutaj to taki jest, wiecie, jastrząb, nie? Jak coś nie tak, to idziemy, czołgi, karabiny, wojsko, tra-ta-ta-ta-ta-ta. No właśnie, nie wygląda to zbyt optymistycznie. Na dodatek w Stanach Zjednoczonych wypłynął temat zastępczy. Przypominam, że wojskowi poprzez swoich senatorów chcą przepchnąć taki przepis, aby prezydent Stanów Zjednoczonych mógł jednym dekretem wysłać wojska chociażby właśnie na Ukrainę. I tutaj temat zastępczy, no jaki jest najlepszy temat zastępczy? Znamy to z naszego rodzimego podwórka. Aborcja. Wyciekł w cudzysłowie projekt ustawy, który rzekomo ma być dyskutowany w Kongresie Stanów Zjednoczonych na temat wprowadzenia zakazu aborcji. Oczywiście wywołało to automatycznie wielką dyskusję, protesty, Media mainstreamowe w Stanach Zjednoczonych rozpisują się, jak to możliwe, że wyciekło, ten kto to podał do prasy powinien być postawiony przed sądem i tak dalej. Tym się zajmują media mainstreamowe, aby przykryć właśnie prawdopodobnie to, co chcą senatorowie przepchnąć i dać uprawnienia prezydentowi, który, przypominam, jeszcze nie tak dawno mówił, że żaden żołnierz amerykański nie pojedzie na terytorium Ukrainy i tak dalej, i tak dalej. Jednak retoryka już się zdecydowanie zmienia. I teraz jeszcze w tej samej kwestii, a jest godzina 6:48 minęła. Nasz największy nielot, <laughs> człowiek zwany prezydentem o pseudonimie Długopis, udzielił wywiadu. Udzielił wywiadu amerykańskiej gazecie The Wall Street Journal i co on tam wypowiada? No, powiem wam, że można tutaj powiedzieć, że to też się wpisuje w tą retorykę, o której mówiłem wczoraj. Otóż USA i sojusznicy nie mogą dać się zastraszyć Rosji, która grozi odwetem nuklearnym za dostarczenie pomocy Ukrainie, przekazał na łamach The Wall Street Journal prezydent Andrzej Duda. Gazeta zwraca uwagę, że to pierwszy wywiad dla zachodnich mediów od wizyty głowy państwa polskiego w Kijowie. Gdyby była potrzeba, Wołodymyr Zełenski po prostu do mnie dzwoni, mówił Duda o wsparciu, jakie Polska udziela Ukrainie. Nie możemy bać się gróźb ze strony Rosji. Zaznaczył, że chcąc osiągnąć jakikolwiek sukces w stosunkach z Rosją, konieczne jest, i tutaj uwaga, użycie brutalnej siły, bo tylko ona jest w stanie zatrzymać Rosję. Jak to rozumieć? Brutalna siła? Czyli co? Wyślemy naszych chłopców na Ukrainę, aby walczyli z Rosjanami? Pytanie retoryczne, ale bardzo niebezpieczne. Na YouTubie pojawił się Portal Karp, czyli agent AJ. Dzień dobry, dzień dobry. Natomiast na Zonie Monika dziękuję za życzenia, które zostały jej złożone. Kasia napisała, on ma kasę, ale inni nie muszą go słuchać, wtedy nie byłby taki pewien siebie. Ale niestety ludzie są przekupni, jak zobaczą kasę i dlatego światem rządzi kasa, a nie zdrowe myślenie. Oczywiście, że tak. To jest stara, stara zasada. Nie ukrywajmy tego, kto ma pieniądze, ten rządzi, a ten, kto rządzi, ma pieniądze. <laughs> To taka no cóż, zależność, że tak powiem. Niektórzy idą do władzy właśnie po to, aby zdobyć pieniądze, a inni po prostu sobie tą władzę kupują, bo już mają wystarczająco dużo pieniędzy. No, wiecie, mnie zastanawia i tutaj też wspomnę jeszcze taki element. Nie tak dawno odbyło się w Monachium takie spotkanie na temat bezpieczeństwa światowego i byli tam oczywiście przywódcy wielu krajów. I właśnie ten pan, nasz znienawidzony przez niektórych Billy G, no właśnie, co on tam robił? Co, kupił sobie miejsce na tej konferencji, aby móc snuć swoje teorie? No właśnie, na to wygląda niestety. Kochani, godzina 6:52 zbliża się. Będziemy kończyć dzisiejszą audycję. Mam nadzieję, że wystarczająco dużo informacji. Oczywiście nie będę tutaj jak dziennik telewizyjny powtarzał w kółko to samo, ale przypominam, audycje wszystkie w archiwum na YouTubie dostępne, jeżeli ktoś się spóźnił lub nie mógł odsłuchać. Jeżeli już tam jesteś, słuchasz właśnie, daj łapkę, subskrybuj, kliknij dzwoneczek. A my, cóż, jak będzie się coś bardzo ważnego działo, to będę się z wami łączył, a jak nie, to słyszymy się na wieczornej audycji do brzegu, gdzie będziemy mogli sobie już trochę dłużej porozmawiać. No cóż, ja dzisiaj też do pracy muszę się szybciutko zbierać, bo terminy gonią. Pozdrawiam serdecznie, mimo wszystko spokojnego dnia życzę, zwłaszcza tym, którzy po majówce, oj, dzisiaj ciężko, ciężko było zapewne wstać. Ale mimo wszystko nie dajemy się, walczymy, nie zapominamy, że
Wolność to stan umysłu. Dlatego tam, gdzie kończy się strach, zaczyna się wolność. Nie bądź bierny, bądź wolny.
no właśnie, nie bądź bierny, a będziesz wolny. Pozdrawiam serdecznie i specjalnie dla Was ostatni utwór tej audycji. Do usłyszenia, do zobaczenia. Wasz Pawlo.
Wolność. Wolność. Sprawiedliwość. Sprawiedliwość. Bez cenzury, homofobii, ksenofobii i antysemityzmu. Twój głos się liczy.